Tu miał być Twój ulubiony program. Dzisiaj nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów i partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Tu miał być Twój ulubiony program. Dzisiaj nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów i partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na tvn.pl oraz tvn24.pl. Tu miał być Twój ulubiony program. Tu miał być Twój ulubiony program. Dzisiaj nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów i partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Tu miał być Twój ulubiony program. Dzisiaj nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów i partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na tvn.pl oraz tvn24.pl.